Dorota Dusik, witam Państwa serdecznie w programie z cyklu Dotyk Czułości. A ze mną w dniu dzisiejszym dwie kobiety wyjątkowe o potężnej mocy, seksualności, wdzięku. Freya.
Tak, witajcie, jestem Freya Wolna.
Ja jestem Janka Jankiewicz.
Jesteśmy, proszę Państwa, w miejscu, w którym właśnie skończyły się warsztaty. Tara czerwona. Proszę powiedzcie mi, czym jest tara czerwona?
Mm.
Co daje tara czerwona?
Tara, ogólnie Tara to jest bardzo potężna bogini tybetańska. Ma ona różne odcienie. E, I warsztat Czerwona Tara jest o e, naszej kobiecej seksualności, o naszej kobiecej mocy płynącej z naszego łona, e, z naszej joni, o przyjemności, o...
O odkrywaniu dzikości w sobie, o, um, o takim zwierzęcym trochę aspekcie naszej seksualności, e, która być może w takiej naszej kulturze my kobiety jako dzika wariatka szalona często być może nie mamy takiego dopuszczenia do tego, do wyrażania w taki ekspresyjny sposób tej, tej energii.
No właśnie. Tak. Ale co to znaczy być dosyć dziką kobietą?
Ha.
Ha.
Dziką kobietą, czyli taką połączoną z Matką Ziemią właściwie, taką dziką kobietą połączoną z naturą, ze, swoją, ze swoim aspektem takim zwierzęcym, bo my wszyscy rzeczywiście w jakiś sposób tak wychodzimy z jednego źródła.
Tak.
Owszem, zamieszkaliśmy w miastach, zamieszkaliśmy, w, jeździmy samochodami i nosimy sobie nasze głowy na naszych ciałach, które bardzo często służą tylko i wyłącznie do tego, żeby je przenosić.
Tak.
A tutaj nie, schodzimy do naszego ciała, to, um, zaglądamy do wewnątrz, do naszego czucia, do naszej zmysłowości. Um,
Bo wychowano nas na grzeczne dziewczynki. Zabito w nas tą właśnie żywiołowość, tą chęć odkrywania świata, bycia niegrzeczną, bycia właśnie taką, jaką chcemy być. I ta dzikość to jest powrót do naszych korzeni, do tego, kto każdy z nas ma. Dzisiaj robimy warsztaty o dzikiej kobiecie, ale tak naprawdę możemy zrobić warsztaty o dzikim mężczyźnie, gdzie mężczyźni również odkrywają swoją y, dziką naturę. To znaczy Odkrywają prawdziwych siebie. I kiedy mężczyzna, który wyzwoli się ze swoich e, e, sztywnych ram i kobieta, która wyzwoli się ze swoich sztywnych ram, wyobrażacie sobie, co może się dziać w ich sypialni?
<laughs>
Ogień.
Tu, tu mówimy, że nas jakby nas ktoś ograniczył, tak?
Namiętność.
Ale oczywiście no, kultura, rodzice zrobili to jakby w dobrej wierze, tak? Oni też wychowali się w pewnych ramach z pokolenia na pokolenia przekazywanych, ale tutaj odkrywamy coś na nowo, tak? Jakby ja już dorosła kobieta, przyjeżdżam tutaj, spotykam się z innymi kobietami w takiej energii, która właściwie no co, nie zmierza do niczego, bo zazwyczaj w takich spotkaniach męsko-damskich często jest tam taki, taki, wkrada się coś takiego, o, spotykamy się po coś, tak? Do czegoś to dąży. A tutaj pracujemy z naszą seksualnością, spotykamy się z seksualnością, ale w takim pojęciu to jest moje. To ja, ja jestem właścicielką mojej własnej seksualności, tak? I odkrywam ją dla siebie, niekoniecznie tak jak tutaj tak seksualność czy seks kojarzy się od razu z penetracją, tak? Od razu zmierzamy do czegoś. A tutaj nie, to jest, to jest taka energia we mnie, która może mi służyć do, do kreacji, do wszelakiej kreacji. Do tego, że ja tworzę z, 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 z zasileniem tą energią, tak?
Kreacji, tworzenia, czyli jakby można było podać przykład, naoczny przykład, taki konkretny.
Mhm.
Ach. Na przykład e, to, co my robimy razem, to jest też przykład tworzenia,
Tak.
Mm.
ponieważ mamy swoje własne ścieżki rozwoju, spotkałyśmy się na warsztatach u Santoshi e, i prowadzimy warsztaty według, przynajmniej te warsztaty według jej szkoły, ale każda z nas ma jeszcze swoje własne ścieżki. I to, co tutaj się dzieje, to jest współtworzenie. To jest współtworzenie e, przez to, że nie wiem, mi coś przyjdzie do głowy, coś grupa nam pokaże, że jest taka potrzeba, co by tu zrobić, co by tu zrobić, może to, to, to i nagle, i ten warsztat właśnie był takim trochę też eksperymentalnym.
Trochę o tym, tak.
Kilka...
Możemy przyznać już oficjalnie, że bardzo dużo tutaj to, co, to, czego się poja- to, co się pojawiło na tym warsztacie, to rzeczywiście było takie, w takim spotkaniu tu i teraz, tak?
Y-
Spotkałam się ja z Freją i nagle co tu, co tu, co tu dalej? I po prostu to, to tkanie nasze zaowocowało tym, co tu się zadziało. E, działy się?
Działy się piękne rzeczy.
tak, może jeszcze powiem, że właśnie ta kreatywność to jest nasza druga czakra.
Tak.
To jest nasze tworzenie, tworzenie jakby z łona wychodzą dzieci, ale też wychodzą nowe projekty, nowe pomysły na życie, na pracę i to jest przykład właśnie na to. Ale też ta druga czakra jest też źródłem nie tylko, tak jak mówiliśmy, dzika kobieta, ale też kobieta zmysłowa, kobieta, która odczuwa całym swoim ciałem.
Mm.
I nazwa twojej firmy, Zmysłowy Dotyk, tak?
Dotyk czułości.
Dotyk czułości.
Wszelkimi zmysłami.
Tak, to jest właśnie to, że potrafimy być czułe, przede wszystkim czułe dla siebie.
Mm.
Odkrywamy swoje obszary, gdzie jest nam przyjemnie. Odkrywamy swoją tkliwość, swoją kruchość. Jesteśmy tutaj wśród kobiet i dzikie, i bezbronne. I to jest właśnie
I płaczące, i, i celebrujące, i, i wściekłe, zmione.
i wściekłe,
<laughs> Z, zło, ze złością pracujemy dość sporo.
Tak. Czyli pozwolenie sobie na emocje.
Tak, jak najbardziej.
Ale w dużej mierze, z dużą uwagą zwracacie uwagę na oddech. Czemu?
Mm.
no bo oddech to życie. Bez oddechu nie ma życia.
Tak.
Ale dodatkowo to, jakbyśmy, jak popatrzymy, jak oddychamy w dzisiejszych czasach, w naszych zestresowanych garniturach, stanikach, ciasnych bluzeczkach, spódniczkach i stresie, który nas wszędzie ogarnia, to ten oddech jest płytki, taki szybki, a wszyscy marzą o tym, żeby się odstresować. Więc pierwszym e, krokiem do tego, żeby w ogóle skontaktować się ze sobą, to jest oddech. Kiedy nabieram powietrza, zamykam oczy. Ach, tak, dobre.
Taki pierwotny oddech.
Pierwotny, relaksujący całe ciało. To powietrze rzeczywiście świadomie nabrane. Ono jest tak jak życie, jakbym przez słomkę piła najpiękniejszy eliksir. Tak? E, I on, ten oddech jest też takim katalizatorem do tego, żeby odczuwać więcej. E, bardzo często sobie zadaję pytanie, gdy zauważę, gdy, że mam taki płytki oddech albo przestaję oddychać na jakiś czas, to, to co tam się takiego zadziewa, co jest takiego, czego nie chcę odczuwać, tak? Mm. Często słyszałam w życiu, żebym nie czuła czegoś, tak? Nie złościła się, nie płakała, nie bała się. Ale jak ja mam, jak ja mam na przykład odczuwać tą całą ekstazę, od której tutaj ciesz się życiem, tak? Ciesz się życiem.
Kiedy jestem taka.
Kiedy nie wybieram w ogóle, że mam to czuć, a tego nie czuć, tak? I, a, a pozwolić sobie na tą pełnię, pozwolić, powiedzieć sobie, że to, to jest życie, tak? To jest to, co y, tak nazwane jest, że to jest niewygodna emocja, albo czasami nazywają, że to są złe emocje, tak?
Bardzo często tak są nazywane złe emocje, a przecież złych albo dobrych emocji nie ma, wszystkie są nam potrzebne.
Tak, i o tym przypominamy, tak, że to...
Tylko tak, tylko kwestia, co my z nimi zrobimy dalej.
Hmm.
No i właśnie, ci tutaj kobiety nasze wspaniałe uczą, e, uczą uwalniania z tych emocji.
Czemu tak ważne jest właśnie uwolnienie z tych takich ciężkich emocji z naszego ciała?
Hmm. Właściwie niekoniecznie uwalnianie z emocji, ale rzeczywiście taka ekspresja, pozwolenie sobie na wyrażanie tego.
Mhm.
E, emocja, czyli emotion, tak z angielskiego, energia w ruchu. Emocja to jest, to jest energia, która chce przez ciebie przepłynąć z jakiegoś powodu, się pojawia. I na ile ja, moje ciało po prostu pozwolę, pozwolę na ten przepływ, tak? Oczywiście w bezpieczny dla, dla siebie i dla innych sposób, bo można rzeczywiście wybuchnąć nagle na kogoś i to wcale niekoniecznie jest, e, niekoniecznie jest czy korzystne, czy wpływa jakoś dobrze na mnie i na tego kogoś, <laughs> na, na kogo nagle po prostu kumulowane przez lata emocje nagle w jakimś niespodziewanym momencie wybuchają.
Tak.
Tutaj e, dajemy taką przestrzeń, a właściwie o niej tylko i wyłącznie przypominamy, bo każda z nas ma tę moc, żeby sobie sama na to pozwolić, e, dać sobie takie miejsce dla siebie, gdzie mogę po prostu pobyć z tym czuciem, pobyć i cokolwiek tam się pojawia, czy to jest e, właśnie takie mniej wygodne, złość, coś, co jest trochę trudniejszego, żeby tutaj w bezpieczny sposób, nie raniąc nikogo, wziąć całą odpowiedzialność za swoje emocje, tak? Odpowiedzialność i, e, i poczuć, co tak naprawdę się zadziewa, gdy ja po prostu sobie pozwolę w pełni na odczuwanie złości, na odczuwanie smutku. Zazwyczaj go jednak tak chcemy wyrażać w taki sposób zupełnie zamknięty, wstydliwy, a tutaj nie, otwórzmy się i zobaczmy, co się zadziewa, co w moim ciele się zadziewa, gdy ja sobie pozwolę na to, na życie właściwie. No bo co to jest? Życie.
I dajemy też narzędzia. Dajemy narzędzia do uwalniania emocji.
Hmm.
Konkretne. Każda dziewczyna dostała cały pakiet, które może wykorzystać sobie później w domu, aby właśnie nie tłumić, wyrażać je w sposób bezpieczny, w sposób nie raniący innych i co pozwoli jej później być taką partnerką, żoną, matką, kobietą, która żyje dla siebie, dla innych, ale jest w przepływie. Nie ma tego czegoś, co ją trzyma i, i co musi, musi trzymać, żeby nie wybuchnąć, bo i tak wybuchnie, jeżeli to będzie nieokiełznane.
Hmm.
A my staramy się dać narzędzia, żeby jeżeli czujesz złość, wyraź ją, powal sobie poduszką w materac, wykrzycz, wyruszaj się, wytańcz i wyoddychaj.
Bo tak naprawdę emocja to jest też nasza moc, nasza moc kobieca też przede wszystkim.
Czy każda emocja?
Ja myślę, że tak.
Mhm.
Ja myślę, że tak, że po prostu czucie w ogóle jest jakimś takim naszym A darem, darem i możemy naprawdę czerpać moc z naszych emocji. <laughs>
Bo też tak jest, że każda emocja, jakby zawsze są dwa bieguny, na przykład mamy gniew i spontaniczność. Jeżeli nie pozwolimy sobie na gniew, to też nie mamy spontaniczności. Też uczyłyśmy tego o tych różnych rodzajach emocji, smutek i radość. Tak? Jeżeli nie pozwolisz sobie na smutek, bardzo trudno będzie ci też odczuwać taką szczerą, prawdziwą radość z serca, bo coś tam, gdzieś tam jest utknięte, zamknięte i nie pozwala ci się cieszyć życiem.
Hmm. Możemy sobie wyobrazić, że tego smutku w ogóle nie ma, on nie istnieje, tak? I jaki mamy odnośnik do tego, że w ogóle coś takiego jak radość istnieje, tak?
Tak. Istnieje.
<laughs> E, ale oprócz tego tak naprawdę w każdej z tych emocji, bo oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to jest trudno odczuwać.
Trudno sobie wyobrazić.
Na pewnym, na pewnym etapie nagle się odczuwa, że to wszystko jest, to jest życie i to w jakiś sposób jest, jed-, źródło jest jedno i odkrywa się tę przyjemność w ogóle odczuwania każdej twarzy, e, mnie.
Każdej emocji, bo każda emocja coś wnosi do naszego życia.
Hmm.
Tylko żebyśmy w zasadzie potrafiły z tego skorzystać i w pełni świadomie doświadczyć tych emocji.
Hmm.
No właśnie tego tutaj doświadczałyśmy i byłaś na tym kręgu i wiesz, i słyszałaś, czym dzieliły się kobiety, jaka wielka transformacja może nastąpić po w sumie dwóch i pół dnia pracy w takim kręgu.
Tak. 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 To było widać na twarzach. Wypisane po prostu to było. <laughs>
Bardzo wzruszające, jak się tak patrzy na tym końcowym kręgu, co się zadziewa. I...
Tak, pełna transformacja.
Mm.
Bardzo dziękuję dzisiaj za to, za to, tą rozmowę.
Mm.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia na kolejnym odcinku.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Do zobaczenia.